To może chodzi o to, żeby...
Replay.
Martin, słyszysz?
Pronto.
Nie trzymajcie się tak blisko tyłu, bo jak jakiegoś gałąź zerwie, to poleci na was.
Mówiłem Bobby już dawno temu, no.
No będziesz mi rozkazywał.
No ale ma rację, nie?
No. No ładnie.
Wszystko. Cześć. Cześć młody, miło cię widzieć.
No, widzę. Jesteśmy na odcinku testowym e, pod Olsztynem. Właśnie przygotowujemy się do, do odpalenia pierwszego samochodu. Już panuje fajna atmosfera, także już się nie mogę doczekać.
Raczej my teraz sobie wsiądziemy, chodźcie i przejedziemy sobie, zrobicie opis, ja też chcę być przy tym, jak robicie opis, dobra? Mhm. Tutaj Maciek jest na starcie i tu będziemy, wiesz sobie, stąd możesz, o tu jest start, dokładnie, z, tej, z tego skrzyżowania, z tej górki.
Może... No.
Będziemy mieli pakę sześćdziesiąt i pakę osiemdziesiąt w niektórych miejscach. Także przeciętna wyjdzie ze sto trzydzieści tego S. I teraz tu masz kawałek dystansu znowu i ten prawy za szczytem takim.
trzydzieści. Prawy cztery.
Daję zacznij.
Określ nawierzchnię, bo wchodzisz na bruk.
Trzy, trzy. Próg.
No, żebyś wie, bo wtedy wiesz, też dla pilota pewne dajesz, yy...
No, przy pierwszym przejeździe ciężko.
Prawy pięć. Do szczyt czy hopa.
bo niektóre szczyty się nie da denkowo przejść, wiesz o co chodzi.
Nie mam, powiem szczerze, nie, nie potrafię ci powiedzieć w tej chwili, no, nie, nie jestem w stanie.
Dobra, maluj dalej. Omówimy to sobie, na razie zrób spokojnie swój opis.
Ale piszemy, że dnem czasem.
Wiesz, że szczyt dno, bo, bo...
Piszemy, że dnem, ale nie potrafię ci powiedzieć ile, nie potrafię ci powiedzieć jaki, jaka prędkość na szczycie jest bezpieczna, wiesz o co chodzi?
Mhm.
Dobra, dobra, dobra. Nie, no bo czasami wiesz, jest jakaś esa, coś, no ale, ale wiem, że masz to jak gdyby w dalszym opisie i wtedy jesteś spokojny, jak gdyby do szczytu sobie ustawiasz, tak?
Myślę, że
A jesteś po to młody, żeby się nauczyć. A ja po to, żeby ci to przekazać.
do... Zrobiliśmy właśnie opis, czekamy teraz na powrót ostatniego samochodu. Droga już, droga już jest zabezpieczona i e, będziemy jeździli, będziemy trenowali tutaj prędkość po to, żeby e, na rajdach było dużo, dużo szybciej. Ale jedziemy spokojnie, bo to jest najważniejsze.
Ćwiczymy konsekwencje, ćwiczymy przekraczanie granic, ale w taki sposób, bo przyjmijmy, niestety z przykrością muszę powiedzieć, że to sport niebezpieczny i wszyscy sobie z tego zdajemy sprawę, także dochodzenie do pewnych limitów, do pewnych pułapów musi być stopniowo, bo oczywiście można próbować, można przeskakiwać pewne rzeczy, ale drogi na skróty, szczególnie w motorsporcie, się nie sprawdzają. Myślę, że Martin ma tą komfortową sytuację, że te wszystkie błędy, które ja gdzieś po drodze robiłem, te ślepe uliczki, które wchodziłem, musiałem się cofać, czasem waliłem w te drzwi, które można było klamką otworzyć. Myślę, że staram się, żeby on unikał takich problemów i to też jest, myślę, później kwestia, że jego droga będzie sporo krótsza. Jego droga będzie raczej taką drogą, w której my pewne rzeczy nie na skróty zrobimy, tylko sporo szybciej. I myślę, że to też jest wielka szansa dla Martina, żeby zostać kierowcą w tak młodym wieku, już doświadczonym. To śmiesznie brzmi, bo to jest tak młody chłopak, że ja każdy jego kilometr, który przejeżdża, obserwuję i cieszę się, bo to jest kreska do góry. Cały czas równa, spokojna kreska do góry. Wierzę, że tak będzie do końca, aż do wygrania Dakaru.